Moi drodzy, bardzo szczególny i wyjątkowy i myślę, że też i bardzo bliski obraz dzisiaj Boże Słowo nam przypomina, aby przekonać, że nadzieja zawieść nie może. Mam na myśli ten obraz pasterza, dobrego pasterza. Przywołał go Jezus Chrystus w dzisiejszej Ewangelii, ale również i mówił o nim prorok Izajasz w pierwszym czytaniu. Dlaczego akurat pasterz? Ten dobry pasterz. Co znaczy dla nas obecność kogoś, kto po prostu jest? To słowo po prostu wcale nie oznacza zwyczajności, ale oznacza trwałość, wierność, wytrwałość. To wszystko, co jest przeżywane, jest naszą nadzieją, jest gwarancją tego, że nie jesteśmy sami, jest umocnieniem w tym wszystkim, co nieraz jest trudnym doświadczeniem, jest źródłem pokoju, właśnie nadziei, objawia miłość. Prorok Izajasz przywołuje różne obrazy, ale odwołajmy się do tych trzech momentów. A przed chwilą ten głos dzieciątka jest, był też takim zaproszeniem do pierwszego. Kiedy prorok mówił o tym, przemawiajcie do serca Jeruzalem. Tajemnica bliskości, tajemnica tej szczególnej więzi. Może na początku gdzieś właśnie wyrażona w tym, że dzieciątko jest w ramionach rodziców, serce w serce. Czyż ten obraz proroka Izajasza z końca dzisiejszego czytania, kiedy mówi o tym, że pasterz gromadzi swoim ramieniem trzodę, a bardziej nosi jagnięta na swej piersi, nie jest właśnie takim potwierdzeniem. I tutaj nie chodzi tylko o ogólne nawiązania, bo przecież dobrze wiemy, jak niesamowicie ważne po ludzku jest to, że nie musimy nic udowadniać komuś drugiemu, że nie musimy szukać niejednokrotnie różnych argumentów, żeby przekonać, że powinniśmy być dla niego ważni, że jest. To wy, kochani rodzice, to niesiecie. To my, jako dzieci, przecież też nieśliśmy jako nadzieję, że nie potrzeba będzie dodatkowych warunków, aby zasłużyć na miłość, troskę, opiekę, obecność.
Dzisiaj Pan Bóg to przypomina, że jest takim darem dla nas. I to jest czas Adwentu, aby to przyjąć, aby to odnowić, aby to rozwinąć. Ale ta tajemnica i ten dar pasterza jest wpisany również u proroka Izajasza, chociażby w ten obraz drogi. Drogę Panu przygotujcie na pustyni. I tam pojawiają się te kolejne wskazania o wyrównywaniu, o podnoszeniu dolin, o obniżaniu gór i pagórków. Droga, pewna stałość, pewna wierność, pewna wytrwałość, pewna jasność. Dlaczego żyję, jak żyję, co chcę przeżyć, gdzie mogę to przeżyć, z kim mogę to i przeżywam. To jest również właśnie przecież tak wyjątkowo zaznaczone chociażby właśnie w tę postać pasterza. Pasterza, który wskazuje, gdzie jest ta właściwa droga, ta bezpieczna, ta, która daje umocnienie, ta, która przynosi siły, jak te dobre pastwiska, ale również i ta, o której dzisiaj w Ewangelii słyszymy, gdzie człowiek wie, że tam może spotkać umocnienie, uleczenie, przebaczenie, nadzieję. Jakże nam tego potrzeba. Myślę, że to jest również i wielka okazja, aby dziękować i za tych, dzięki którym możemy przeżyć tę prawdę w naszym życiu, ale przecież to jest również taki wyjątkowy znak tego czasu Adwentu, te nasze zapalone lampiony, bo u nas tutaj w parafii zapalone świece są przecież takim bardzo wymownym potwierdzeniem. Potrzebuję tej jasności na tej drodze. Ktoś mi dał ten blask, ja go chronię, ja nim oświetlam drogę mojego życia. Przecież dzisiaj też stajemy wobec tego wszystkiego, co jest w naszym życiu i co Pan Bóg nam ofiaruje. Jakże ważne, jeżeli będziemy potrafili wejść właśnie z taką ufnością, nadzieją, że On nas będzie dzisiaj prowadził. Ile w naszym życiu byłoby prościej, tak czysto po ludzku, gdybyśmy bez względu na to, przez co będziemy szli, potrafili nieść tę nadzieję, że Bóg jest z nami. Możemy nie rozumieć, możemy wszystkiego nie potrafić. Jest. Ale kiedy wniesiemy naszą wytrwałość, naszą troskę, Pan Bóg to będzie przemieniał, będzie umacniał. Ta stałość drogi, na której chcemy być z Panem Bogiem, jest niesamowicie ważna i prowadzi do tego, o czym prorok Izajasz potem mówił dalej, kiedy wspominał o tym, że chwała Pańska objawi się i każdy ją zobaczy.
To, co to słowo chwała w Biblii oznacza, to jest to, co my byśmy potrafili opisać jako dobro, jako pewną wartość, jako dar, który Bóg nam ofiarowuje, który inni nam ofiarowują. Któż z nas nie niesie takiego pragnienia, aby to wszystko, co my niesiemy, co my ofiarujemy innym, żeby było uszanowane, żeby było dostrzeżone, żeby nikt tego nie wyśmiał, nie poniżył, nie zlekceważył. Co więcej, docenił, jeżeli nawet jest inne niż u kogoś innego, ale jest moje, płynące z tego wszystkiego, co potrafię dać dzisiaj. Niech ten czas naszego roratniego trwania przy Panu Bogu umocni tę naszą wierność i naszą ufność, że On jest. Niech będzie potwierdzeniem, że warto wytrwale i ofiarnie przeżywać to, co potrafimy, to, czego się już nauczyliśmy i tego, co Pan Bóg nam objawi. Doceniając to, że On jest, to, że jest Maryja i wstawiennictwo tak wielu cudownych świadków właśnie tej wierności i wrażliwości i wytrwałości w życiu z Bogiem. Niech nas prowadzi, niech nas umacnia, niech będzie naszym darem, który ofiarujemy innym. Amen.